Latki. Jak sobie radzą w kuchni?
Śledź długo moczony w occie, nieodsolony. Ten piec śmierdzi. Jakie są długi?
Będziemy musieli sprzedać wszystko, łącznie z domem.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon jutro o 21:35 w TVN.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent liftingującej serii Contour Correction.
Czy ty w ogóle, dziewczyno, masz kręgosłup?
Wielki szacun za to.
Też bym chciała tak zaśpiewać mojej mamie, wiesz?
Mam talent. Nowy sezon w sobotę o 20:00 w TVN.
Sponsorem programu jest producent naturalnych gryzaków dla psów Dolina Noteci.
Na program zaprasza sponsor, producent owocowych herbatek Lipton.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent wegańskich kosmetyków Baltic Home Spa.
Gold Lift Expert. Odmłodzenie od Eveline Cosmetics. Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent kosmetyków pielęgnacyjnych ze składnikami aktywnymi Serum Shot i kremu SPF 50.
Sponsorem programu jest Farmapol, producent leku na wsparcie pracy serca. Asparaginian lek.
Sponsorem programu jest właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl.